Dzień dobry, spotykamy się dzisiaj pod dębem. Tak, pod dębem. A są ze mną Ireneusz Wiśniewski i Jakub Dobner, członkowie Rady Osiedla Zachód i członkowie, którzy zapraszają nas na imprezę kulturalną, a w zasadzie do kina, tyle że pod dębem. Jak to kino pod dębem?
Kino pod dębem nie do końca może pod tym dębem, ale rzeczywiście pod dębem jest to miejsce naszego właściwie przedstawienia, wydarzenia. To jest Koźle, skwer imieniem Władysława Bartoszewskiego, od niedawna tak nazwany. Miejsce urokliwe, przemiłe. Jak Państwo pamiętają, w tamtym roku odbyła się pierwsza edycja tegoż właśnie kina pod dębem i zamysłem naszym jest to, żebyśmy oprócz tego obcowania z tym miejscem poznali bardzo ciekawą historię Kędzierzyna-Koźla i nie tylko. I w tej edycji mamy podział na dwie części. W pierwszej części będziemy rozmawiali o bitwie razem przygotowaną zresztą z członkami Black Hammer, Stowarzyszenia Black Hammer 1944. I w pierwszej części będziemy chcieli przedstawić członek tegoż stowarzyszenia, Edward Haduk, będzie miał wykład na temat bitwy o paliwo, która odbywała się w latach wojennych, dokładnie w 1944 roku tutaj na terenach ówczesnego IG Farbenindustrie i na terenach w ogóle tutaj kędzierzyńsko-kozielskich.
Czyli jak rozumiem, to nie jest tak, że to będzie sama projekcja filmowa, to jest też najpierw prelekcja, opowieść o tej całkiem ciekawej, ciągle mało znanej historii. A co potem?
Zaczynamy w ogóle od prezentacji naszego stowarzyszenia. Będzie prezes stowarzyszenia Waldemar Ociepski. Będzie prezentował na początku, oprócz naszego muzeum i naszej Izby Pamięci, będzie prezentował też kółko modelarskie, które prowadzi, oraz stowarzyszenie jako takie. Do tego będzie wykład Edwarda Haducha, czyli naszego wiceprezesa, oraz film na temat ostatniego lotu samolotu zwanego Bestia nad fabrykę benzyny syntetycznej w Zdzieszowicach, czyli dawny Odertal Schafsgott Benzinen.
No dobrze, to panowie, gdzie i kiedy, pod którym to dębem się spotykamy?
To będzie na skwerze u styku ulic Kadetów, Filtrowej i Staffa. No i tam w miejscu, które jest związane też z działaniami wojennymi, gdyż mieści się tam szczelina przeciwlotnicza. Na tym miejscu będziemy prezentowali najpierw wykład i Stowarzyszenie Blechhammer, a później będzie projekcja filmowa zorganizowana przez Miejski Ośrodek Kultury we współpracy z Radą Osiedla Zachód i będzie to film na plaży Cecil i będzie to o godzinie 19 w czwartek 8 sierpnia.
Ja może jeszcze dodam, zapraszamy wszystkich Państwa razem z kocami, ewentualnymi koszami piknikowymi, ponieważ jest to, tak jak powiedziałem wcześniej, bardzo ruchliwe miejsce. Jeżeli będzie pogoda, a ta pogoda zapowiada się całkiem nieźle, chcielibyśmy po prostu tam przeżywać pewnego rodzaju piknik, tak?
Czyli zamiast popcornu i tej nieszczęsnej coli, tym razem pikniki i z czego dusza zapragnie.
Jest takie zagrożenie, że popcorn też będzie, <laughs> natomiast będzie on dostępny no, będzie przedsiębiorca, który będzie mógł to rozprowadzać. Także serdecznie zapraszamy.